Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto z truskawkami i pianką. Na ciasto będziemy potrzebować trzy duże jajka, szczyptę soli, dwie szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, pół szklanki oleju, pół szklanki mleka, trzy czwarte szklanki cukru, półtora łyżeczki proszku do pieczenia. Tutaj mam czterdzieści deko truskawek. Truskawki sobie pokroiłam w takie plasterki i jedną dużą łyżkę mąki. Truskawki opruszyłam mąką. A teraz jajka z cukrem i szczyptą soli ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Teraz dolewam mleko, olej, dodaję proszek oraz mąkę. I składniki ciasta mieszam. Ciasto musi mieć jednolitą konsystencję. To świadczy o tym, że już składniki mamy połączone. Ja sobie jeszcze zebrałam brzegi i teraz ciasto wyłożymy do formy. Forma siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów jest wyłożona papierem do pieczenia. I na to ciasto wyłożymy oprószone w mące truskawki. Tak starajmy się, aby na całej powierzchni te truskawki były rozłożone. A później przygotujemy piankę. Pianka będzie na bazie śmietany i galaretki.
Ciasto będziemy piekli około czterdziestu minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Tak przygotowane ciasto wędruje do piekarnika. A teraz przygotuję piankę. Ciasto z truskawkami wędruje do piekarnika na około czterdzieści do czterdziestu pięciu minut. Ciasto mam pięknie wypieczone, całkowicie ostudzone i teraz zrobimy piankę. Na piankę będziemy potrzebować dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietany trzydziestoprocentowej, a tutaj mam dwie galaretki, galaretki truskawkowe rozpuściłam w szklance wody, ona już jest tężejąca i teraz śmietanę ubijam na sztywno. Jeżeli lubimy słodkie ciasto, to do śmietany dodajemy dwie łyżki cukru pudru. Ja ograniczam cukier, więc śmietanę ubijam na sztywno. Śmietanę już mam ubitą. Dolewam tężejącą galaretkę i dokładnie mieszam. Muszę sobie pomóc. Tak, piankę mamy gotową i teraz wyłożymy na ciasto. Zaznaczam, że ciasto musi być całkowicie zimne, całkowicie ostudzone i wykładamy piankę. Ja sobie wierzch posypię startą czekoladą. Można posypać migdałami, startą czekoladą, a ja posypię startą czekoladą. I tak przygotowane ciasto wędruje na minimum dwie godziny do lodówki. Ciasto z truskawkami i pianką.
I tak oto ciasto z truskawkami i pianką mamy gotowe. Ukroimy kawałeczek. I tak wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto z truskawkami i pianką.